Siemanko, z tej strony RushBush i witam was w Amnezji The Dark Descent Mroczny Obłęd. O tak, tym razem, albo nawet i pierwszym razem zagramy w Custom Story pod nazwą Far Away. Dlaczego tym, bądź też pierwszym razem, bo nie wiem dokładnie, co wyjdzie. Jestem, powiedzmy, że zabezpieczony i robię sobie pierw, znaczy jeden odcinek mm, Custom Story wcześniej, żeby mieć ewentualnie co wgrać. Tak też zaczynamy inną historię, Far Away. Zaczynamy. O, jeszcze brak opisu. Far Away. To było mroczne. Cicho, to było mroczne. Mikrofonik, mikrofonik poprawiamy. Ech, dobra. To było cholernie długie intro. Gdzie ja jestem? O. Woo! Yeah, bitch. Yeah, bitch. Nie wiem, podoba mi się w tej grze rzucanie czymkolwiek. Nic nie ma. Ehm, no, jako że oglądałem już parę let's play, to wiem, co robić. Ale dobra, ci. Idziemy. Halo? Pudło, chodź. Jezu, ja już się boję. A! Gdzie ja jestem w ogóle? Wow, wow. Aha, to pudło. <laughs> O, o kurde. O! Ja naprawdę się boję tych dźwięków pudła. Ludzie, to jest masakra. Czemu to jest tak cicho? A, tu nie mogę. Okej. O, ale tu dziwne cienie. O. Au. Pudło nie strasz. A, chodź tu. <laughs> To jest... What, ale ja chcę iść do góry. To jest pierwsze... To są pierwsze dwie minuty nagrania, a już się boję. To jest chore. Pierwszy raz gram. Znaczy, może nie pierwszy raz w horror. Okej. Mamy latarnię. Co wziąć pierwsze? O, dobra. Fuck. Ja to na pewno przeczytam. Dziękuję. Dziękuję.
O, o, chwila, nie wiem, jak się otwiera. Nie mam oliwy, to wiem. Nie wiem, jak się otwiera inwentory. Nie. Oj, sorry, wyłączyłem nagrywanie. Tab, o tab! Dobra. Tab, o, a dziennik jak się otwiera? Zadania. O, cieszę się. To mi wszystko tłumaczy. Dobra, ale idziemy. What? Gdzie ja mam iść? Hem, hem. Oj, chwila, co tam jest? A nie, nic. Cholera. Chodź, pudło, biegniemy. Może ty mi powiesz, gdzie mam iść? No nie wiem, ludzie! What the fuck? Czyżby to było tutaj? Mm, fajny odgłos. Fuck. Oj, ja nie wiem, co tu będzie, jak to mi coś wyskoczy na ryj. Ej, a nie, przecież tego się nie otwiera w ten sposób. Może jednak. Pudło, czekaj tam na mnie, okej? Nigdzie nie odchodź. Dobra. No, cieszę się, że się ze mną zgadzasz. No i co ja mam robić? Krzesło. Nie, pudło było ze mną. Może tu coś jest. <gasps> No i cały misterny plan poszedł na nic. Myślałem, że to trzeba pociągnąć i będzie... O. Chwila. Nie, to też jakoś nie. A fuck yeah! No i co ja mam zrobić? O, chyba mi zaczyna odpierdzielać, bo mi się ekran psuje. Wow. Krzesło. Czatuj. Dobra! Ała! No cicho tam. A to książka. Krzesło. Nic nie próbuj robić. Masz, poprzytulajcie się. Ja poszukam wyjścia, okej? Okej. O, dobrze. O, pięknie. Super koledzy. Dobra, my się tu trzymamy. Okej, okej.
Chyba czuję się lekko zagubiony. Nie, nie zamykam tych drzwi. O, może teraz coś przyszło. Chwila, nie wiem jak otwierać ten. Nie tu, tu. Nie wiem jak otwierać dzie- dziennik. No, dziękuję bardzo! To mi wszystko wyjaśnia. O co w ogóle biega? Krzesło, teraz ty idziesz ze mną. Au, fuck. Ale ty jesteś ciężki krzesło.
To wiem, wiem, no ale no co, no. Nie mam jak się odchudzić. Ja wszystko zjadam normalnie, no. Ostatnio zjadam pudło.
Co? Czy tam pudło jest bezpieczne?
Nie no, on to nic nie je.
A też jest taki sam ciężki jak ty, to co, o co chodzi?
Nie wiem, nie wiem.
No ale gdzie to cokolwiek jest? Nice fail. What the fuck? Failure. O! A! Wow. <laughs> Jej. Dobra. <coughs> Uuu, jak fajnie! Ale co mi to daje? Co mi to daje? Ja nie wiem, gdzie mam iść. No nie, no takiego faila to jeszcze nie było. Ustawiamy tor przeszkód. Dobra, jestem cholernie wyluzowany. Jeżeli teraz coś mi wyskoczy, to naprawdę zostanę zawału. O, wy się tu chillujecie. Okej, okej.
O tak, jest tam tak przyjemnie.
Woohoo! Może teraz się da. Nie, ni hu hu.
Niu.
No i co? I co? I utknąłem. Cholera jasna, no.
God damn it!
Pierwsze nagranie i takie spierdolone. Ej, chwila. Ta cegła wygląda podejrzanie. Ech, nie, niestety nic.
Ni hu hu, nie wiem, co mam robić. Dobra. Ech, muszę iść, muszę coś, muszę zobaczyć. Okej. Chodź pudło, idziemy. Już wszystko wiem. Oh yeah, jestem taki fajny. <laughs> Się dowiedziałem. Patrzcie, patrzcie. To gówno tu leżało. Fuck. Wchodzimy do innej komnaty. Jestem zbyt przerażony, żeby tam wejść. Nie, teraz się wychillowałem, ale za chwilę będzie... Chwila, patrzymy czas. E, dobra, spoko. <laughs> Już jestem niewychillowany. Fuck. What the? Who you are? Co to jest? Miska! Uuu, a to, a ty panie, panie, panie złoty. Hmm, spoczko. Pan się kąpał? Ale to się kąpie tak. O. No. A, nie mogę cię wziąć. Hmm. O. Nie, to tylko dymek. Cholera. Aaaa! Chlebuś! Nie, dzięki. Okej, tu nic nie ma. Ła! O. What? O! O! Ale mam posrany ekran, ludzie. O! Cicho bądź! Złoty. Chodź. To jest o wiele ciekawsze, jak się idzie z kimś. A! Sprawdź tamte, ja sprawdzę te. Fuck, czemu one się otwierają w drugą stronę?
Może da się to potrzeć. Pa, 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 pa. Proszę, co... <laughs> Nic nie ma napisane nigdy. Nigdy! O! Czuję nieodpartą potrzebę zajrzenia tutaj, ale... Po chwili namysłu widzę jednak, że nie muszę. Kurde, topornie mi idzie to sterowanie. Fuck, miska, nie strasz mnie, co? A ty mnie nie poganiaj, zamknij się. Ciii. O, lada, la, laudanum. Laudanum. Super. Po jaką hoho mi te notatki. Dobra. Cicho! O, nikogo nie ma. Sprawdź. Nic. Nic, nic, no nic. O. O, fuck. Znowu trzeba szukać. Mam coś? Nie mam nic. Cholera. Zaś będzie jakieś książki? Nie, obraz. Obraz nie. Nie obraz. Tu nic, nic. Książki, książki.
Jesteś tak dziwnie poukładany, jakbyście chciały coś przede mną ukryć. Ja to wiem, ale... Ale...
Ej, chwila. Nie, to tylko książka. O, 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 o! Spadaj. Dobra, chwila. Krzesło, come on. Pozwól, że sobie na tobie stanę. Fuck.
O kurde, zebrałem to. Aaaa! Wow! E, widzieliście to? Widzieliście. Nie zamykaj się. Krzesło leci. O fuck, a jestem zestresowany i pod... A... Nie. Wow, nie da się? What? Chwila, to jest co to? To jest igła chyba, nie? Igła?
Kogo dźgnąć? Eee.
Cholera. Tu nic nie ma. O, a, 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 nie, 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 jednak nie. To, coś musi jeszcze być.
Uuu, jaki fajny.
Słodziaku. Ach ty słodziaku. No i co? Czuję się oszukany. A tak nie powinno być. Holy shit. Ogrzejmy się przy latarni. Nie, no co ty, nie będę cię rozpalał. Nie bądź taki zachłanny, no. I mi tu musi wystarczyć tego. Wow! No ludzie, gdzie to jest? A, ha, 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 dobra. No nie. Proszę mnie tak nie trollować, ludzie. Wal się. No kurde, <laughs> nie da się. Uuu, łopata! Mm, postal! Oh, come on, baby. Come on, baby. Ah! Yeah, wow, where the... What the f... What? O, ty właśnie tam i sprawdź, czy nie da się tego otworzyć drugą stroną. O, dokładnie, coś takiego. Wey! Kto mi ją zabrał? What the fuck? Oddaj moją łopatę, frajerze mały. Co to było?
Zgłośnimy sobie. O, chwila, chwila. Tu książki, tu książki. <gasps> Chyba widzę. A. Yeah, bitch. Woo! Woo! Ale ty to nam się na nic nie przydasz. Na razie. Wow, wow, wow. No holy shit, what the fuck? Nienawidzę tego. Może nie powinienem wcale tego odsuwać. Cholera, śmietnik się zrobił. No ale ja dalej nie wiem, gdzie mam iść. Powiedz coś. Au. Ła, to bolało. Zamknij się. Masz mi powiedzieć, gdzie mam iść. A nie, że to cię bolało. To cię nie bolało, jesteś z metalu. Ała. Ehm, e, to znaczy, ała. <laughs> No co? Co ty ze mną robisz, kurde frajerze mały? Au! Skończ no rzucać, no sorry, sorry, ale to... Ugh. Jestem z... Jestem lekko zawiedziony, a co to jest? A nie, to tylko świecznik. O ty frajerze mały. Zamknij się. No ale co ja mam zrobić? Bitch, bitch, bitch. Co ja mam zrobić? Bitch, bitch. Jaki facepalm? Ja mam tam wrócić, no ja... Mm. Ej, zostawiłeś mnie. No a nie mogę się wrócić, no. Krzesła wróciły na swoje miejsce. Dobra. <laughs> Nowa lokacja. Jestem jeszcze bardziej przerażony. Znaczy nie, na razie jeszcze nie jestem przerażony. No nawet nie tak bardzo.
Dobra, już się boję. Kto to? A, Jezu. A, wow, the fuck. Nie strasz mnie. Kto ty w ogóle jesteś? Ale oni dziwnie wyglądają. Cholera. Halo, halo? Ej. Cholera, chyba ktoś te drzwi trzyma. Widzę, że wy się tu fajnie chillujecie. O, co to? Nie wiem, może to jest coś służące do robienia lewatywy albo coś takiego. A! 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 Co się stało? A! A, to ty! To musiałeś być ty. Dobra, czekaj. O, fuck. Nawet nie wiem, co się stało. O, ty teraz cię dopadnę. Patrz, wiesz co ci zrobię? O, to ci zrobię. O tak, to ci zrobię. Fuck yeah. A bolało, tak? Bolało. O, moje ciśnienie już jest podskoczone. Wow. Dawno się tak nie czułem. Ostatnio przy graniu w Dead Space. O, fuck. Eee, ciemny korytarz. Fuck, czemu ja chodzę z tą, z tą latarnią? Fuck. O, nie. Yeah. Godzina? O. Eniu, nie patrz się tak na mnie. Kto tam jest? A to też Eniu. Eniu Dwart. Bo z cegły dostaniesz. Wow, ale jestem silny, cholera. <laughs> Wow! Odkryłem sekrecik. No tak. To znowu utknąłem. Cholera.
Może jakbym rzucił tą cegłą. O fuck. Chyba to ta cegła. Hej, to działa! Może... O shit, jestem dobry! <laughs> Hell yeah! Serio, nie oglądałem nic. Mówię. A myślcie sobie co chcecie. Uuu, wy się tu nieźle chillujecie. No. Co wy tu pijecie? Co to w ogóle jest? Wow! Wow! Ale lata. Dobra, tego się nie da się wyciągnąć. Krzesiwo, to niepotrzebne. No i co? I znowu jestem w dupie, no cholera. Eee. Może tu? Nie. Nawet ognia nie ma. O, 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 o! Uuu, łom! Ty się nazywasz łom? Dobra, będziesz łom. Wow, łom, ale ty dajesz. Woohoo! Woo! Bitch! Woo! Proszę, nie wyskakuj na ryj. O, ale mam ciary, cholera. Co ja mam? Fuck. Dobra, ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku, bo ja już tu padam. E, poza tym kończy mi się powoli czas. E, będzie to jak mniej więcej z pół godziny i wszystkie odcinki powinny być mniej więcej półgodzinne, dlatego... E, no. Po prostu. <laughs> To chyba taki fajny czas. Okej. Okay. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie wiem, łapkujcie, komentujcie, będzie fajnie. E, następny odcinek, jeżeli wybraliście Custom Story, to następny odcinek już jutro, a jeżeli... Znaczy w sumie tak, odcinek i tak będzie jutro. Dobra, więc w każdym bądź razie e, dzięki za oglądanie i cześć!